Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie trzy rodzaje saszetek i będziemy szukać Roberta Lewandowskiego. Chodzi tutaj oczywiście o samego zawodnika, nie kolegów klubowych czy z reprezentacji, tylko samego Roberta Lewandowskiego na karcie. Mamy tutaj FIFA 365 2023, tutaj FIFA 2021 i 5 saszetek z Kataru, czyli w sumie 15 saszetek. Zaczynamy tutaj z Katarem. Pierwsza saszetka i mamy Mane, następnie logo Danii, z Korei Lee, Hiszpania Laporte. No i czy tutaj będzie Robert Lewandowski na bazówce? Korea, Kanada, Szkocja i jest, ale Wojciech Szczęsny. Ok, teraz FIFA 365 2021 i mamy Multiple Power Trio z Manchesteru United, następnie Goldzik, João Felix, Handanovic, Germain i Sterling. I FIFA obecna 2023. Mamy logo Manchesteru City, następnie Magician Angel Di Maria, kapitan Gündogan, Milic, Paszalakis i Fabinho. Czyli na razie w żadnej tutaj z tych kolekcji nie wpadł Robert Lewandowski. No i proszę, jest Invincible, rarka, do tego Australia Contender Team, z Brazylii Marquinhos. No i na kartach bazowych mamy Gabriela Jesusa, Al-Amri, Militao, Boufal i Musah. Alisson, Torgan Hazard, Dybala, Akanji, Blind i Mistrzostwa Świata w Hiszpanii 82. Line-up z Bayernu, ale tutaj nie ma Roberta Lewandowskiego, bo on jest w Barcelonie już w tym sezonie. Elliot z Liverpoolu, Mike Maignan, Payet, Adan i Mamana.
Czyli po drugim rozdaniu również nie ma. Havertz, Game Changer, Ochoa, Fansik, Varane, Titan. Do tego Schmeichel, Ahmed, Henderson, Kano i Ben Davies. Kolejna saszetka, tym razem z FIFA 2021, jest Julian Brandt, Quincy Promes, następnie Valverde, Lisandro Martinez, Betancur i Mistrzostwa Świata 58 Goldzik. FIFA 2023. Mamy line-up z Marsylii, następnie Dominator Nunes z Liverpoolu, Kunde, Bailey, Rensch i Torres, czyli dwaj koledzy z Barcelony Roberta Lewandowskiego wpadli, ale niestety nie sam zawodnik. Wracamy do Kataru i jest pięknie, mamy rarkę Top Master Kevin De Bruyne, popatrzcie, tutaj wpadła rarka Invincible, a teraz druga Top Master Kevin De Bruyne z Belgii, więc konkret te saszetki. Do tego z Portugalii Pepe, Argentyna Rodrigo de Paul i na kartach bazowych Lapadula, Zinchenko, jest Milik, kolega z napadu lewego, Munier i Skov Olsen. No niestety nie ma. A tutaj Gareth Bale, Lazzari, następnie Lucas Leiva, Sakai, Strakosha i Keylor Navas z Paris Saint-Germain. FIFA obecna. Mamy line-up z Lecha, Game Changer Çalhanoğlu, Fans Favorite Casemiro, Dominator Rashford, Jota i Valverde. No i ostatnie rozdanie. Ostatnie trzy saszetki zostały nam do otworzenia. I jest Top Keeper Simon Lee z Korei, Japonia Ito i na kartach bazowych Shaw, Simon, Embolo, Piątek, czyli też kolega lewego z napadu, i Ngadeu, czyli tutaj w kolekcji z Kataru niestety lewego nie było. Teraz FIFA 2021. Witsel z Borussii, następnie Acerbi, Titan Lazio, Everaldo, Zane, kolega wtedy lewego z napadu. Do tego Szypf i Ramsey Juventus. Też nie ma. No i ostatnia saszetka z FIFA 2023. Mamy tutaj koszulki, w których lewy występuje z Barcelony. Fans Favorites Topira, El Arabi, Major, Alexander Arnold i Larsen. No niestety, moi kochani, nie udało się trafić dzisiaj Roberta Lewandowskiego w żadnej z tych trzech kolekcji. Jestem jednak zadowolony tutaj, bo wpadły dwie rarki z Kataru, Invincible i Top Master Kevin De Bruyne. Także z mojej strony, moi drodzy, to wszystko na dzisiejszym odcinku. Jeżeli filmik się podobał, łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!